Погляньте на нього і просвітіться, і не будуть засоромлені обличчя ваші. Цар убогий заволав, і почув Господь його. Він спас його від усякого горя. Господь почує бідного волання.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Того часу пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали йому, що одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» У відповідь Петро каже йому: «Ти Христос». Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього.
І Він почав їх навчати, що Синові людському необхідно буде багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив їм він відверто. А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». Це є слово Господнє. Niech słowa świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, kochani parafianie, kochana mamo, nasz drogi ministranci, organistka, siostry zakonne, umiłowani w Chrystusie dzieci Boże. Pan Jezus w swojej dobroci, z wielką łagodnością, ale też z takim konkretnym nastawieniem dzisiaj zadaje pytanie uczniom i każdemu z nas. Za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? Kim dla ludzi jest Pan Jezus? Dzisiaj Pan Jezus stawia dwa pytania. Za kogo ludzie mnie uważają i za kogo wy mnie uważacie? Może logicznie trzeba byłoby zrobić tak, żeby najpierw Pan Jezus uczniów zapytał, kim Pan Jezus dla nich jest, a potem, żeby zapytał, jak ludzie myślą, kim jest Pan Jezus dla innych ludzi. Ale dlaczego w taki sposób Pan Jezus to zrobił? Moje takie osobiste odczucie jest takie, że ja sobie przypominam dzieciństwo, kiedy chodziłem do szkoły I kiedy trzeba było coś w domu opowiedzieć, co stało się w szkole, co wydarzyło się w kościele czy w muzycznej szkole, to ciekawe, kiedy już byłem dorosły, to zacząłem rozumieć, dlaczego w taki, a nie inny sposób na przykład moja mama zadawała mnie pytania. Czy ty wiesz, co dzisiaj w szkole zrobiło się? I ja zacząłem opowiadać, że to, tamto, że gdzieś tam dzieci się poswarzyli, że ktoś tam się pokłócił, że chłopcy się pobili. I na końcu, jak to wszystko opowiedziałem, mama patrzyła mnie w oczy i mówiła, a gdzie ty byłeś? Ty też tam byłeś z nimi. Ty też z nimi biłeś się. I dzisiaj rozumiem, że Pan Jezus, kiedy zadaje uczniom pytania, za kogo ludzie mnie uważają, to On chce nauczyć swoich uczniów, że każdy inny człowiek, wszyscy ludzie na świecie będą wiedzieli o Panu Jezusie tyle, ile im uczni powiedzą. O Panu Bogu nie słyszy się tam, gdzie o Nim nic się nie mówi. Kiedyś w jednej rodzinie podczas kolędy tato, mama, babcia, dziadek zaczęli siebie oprawidywać, dlaczego dzieci nie chodzą na katechizację i mówią do księdza, niech ksiądz jemu powie, jednemu, drugiemu, czemu oni nie chodzą. Dzieci chodzą na katechizację, oni nie chodzą, nie uczą się, w szkole źle uczą się. Niech ich ksiądz spyta, co oni robią. I ja podszedłem do tych dzieci, przygarnąłem ich do siebie i razem z tymi dziećmi przyszedłem do ich rodziców i pytam się tatę i mamę, czy wy rano i wieczór modlicie się? Czy wy czytacie Pismo Święte? Czy wy każdą niedzielę chodzicie do kościoła? I oni mówią, to wiesz, nie nam powinni mówić, wy dzieciom mówcie, żeby oni się modlili, żeby chodzili do kościoła, żeby chodzili na katechizację. Czemu wy nam mówicie? Ja wtedy powiedziałem, że dzieci nie to, że pójdą do kościoła, a pobiegną do kościoła wtedy, kiedy będą widzieli, że wy spowiadacie się, że wy idziecie do komunii, że wy w domu żyjecie w miłości, w przebaczeniu, że wy rano i wieczór modlicie się, Że wy mówicie o Panu Bogu w domu, kiedy coś robicie, kiedy siadacie do stołu podczas obiadu. Jeżeli wasze rozmowy będą o Kościele, o Panu Bogu, to dzieci nie trzeba będzie zmuszać i nie trzeba będzie ich zastawiać, że idźcie, bo dzisiaj katechizacja. Oni sami pobiegną, bo oni będą chcieli być takie jak ich mama i tato. I dlatego Pan Jezus, żeby uświadomić uczniów, jakie jest ich zadanie, dzisiaj stawia pierwsze pytanie: za kogo ludzie mnie uważają? Dzisiaj Pan Jezus stawia to pytanie dla każdego z nas. My wszyscy tutaj obecni jesteśmy uczniami Pana Jezusa. I Pan Jezus przychodzi do nas i pyta każdego z nas: kim ja jestem dla Twojego sąsiada? Za kogo mnie uważa Twój znajomy, czy Twój przyjaciel, czy Twój towarzysz w pracy? Za kogo mnie uważają dzieci Twoje, wnuki? Kim ja jestem dla Twoich parafian? Co o mnie myślą ludzie, którzy mieszkają razem z Tobą w tym samym mieście? I dlaczego to pytanie zadaje nam Pan Jezus? Bo my swoimi słowami, swoimi uczynkami, swoim postępowaniem powinniśmy głosić Pana Jezusa. Jeżeli inni ludzie będą mówili, że Pan Jezus jest prawdziwym Bogiem, że On jest Synem Bożym, to każdy z nas zrozumie, że my dobrą naukę dajemy tym ludziom. I na końcu Pan Jezus pyta nas: a wy za kogo mnie uważacie? Kim jestem dla was? Czy jestem wam potrzebny tylko wtedy, kiedy jest jakiś problem, kiedy jest choroba, kiedy wam coś w życiu nie wyszło, kiedy coś bardzo potrzebujecie? Kim jestem dla was? Czy ja jestem dla was prawdziwym Bogiem? Dlaczego wam potrzebny Pan Bóg? Dlaczego wam potrzebny jest Kościół?
Ja zapytałem niedawno jedną znajomą rodzinę. Tato pracuje lekarzem, dzieci mieszkają w Polsce. I kiedy oni przyjechali do swoich rodziców w gości, to ni razu my się z nimi nie spotkali, nie było ich w kościele, nikt do nas nie zadzwonił. I kiedy ja zadzwoniłem i zapytałem się, kiedy możemy się spotkać, bo my jesteśmy znajomi. I te dzieci mówią: Ojcze Duchowny, my вже znowu jesteśmy w Polsce, вже niedawno wrócili, może jakoś innym razem. A dlaczego tak jest? Dlatego, że Kościół był im potrzebny, żeby zrobić dokumenty, nauczyć się polskiej mowy, żeby zrobić wizę, otrzymać wid na życielstwo, może kartę pobytu. Ale potem, kiedy już sobie życie własztowali, urządzili w Polsce, to na pewno i tam nie chodzą do kościoła, bo już więcej im Kościół niepotrzebny, bo już wszystko z tego kościoła wzięli, co im było trzeba. A Kościół przede wszystkim daje zbawienie. Kościół może pomagać, może kogoś ubrać, może kogoś nakarmić, może komuś posłużyć, coś załatwić, z kimś się domówić, ale to nie jest pierwszorzędne zadanie Kościoła. Kościół jest dlatego, aby pomagać ludziom w zbawieniu. To tak jak u nas na wiosce w Bedrykowcach jeden człowiek pracował na skorej pomocy czy na karetce pogotowia w Gródku i kiedy jechał do pracy, to zawsze podbierał ludzi i mówił im: ja nie jestem taksist, ale mówię, wy też nie jesteście chorzy. Ja prosto z dobroci tak biorę was, żeby wy nie przeżywali, że zatrzymała się skora pomoc i już was będzie doktor leczyć. Ja prosto jadę do pracy i mogę was zabrać. I to prawda, karetka pogotowia, skora pomoc, ona nie jest taksi, ale może ludziom pomóc. Kościół też pomaga w różnych sytuacjach, ale pierwszym zadaniem Kościoła jest zjednoczyć człowieka z Panem Bogiem, otworzyć jemu niebo, dać mu raj wieczny. I potem, jeżeli taki człowiek nie przyznaje się do Kościoła, jeżeli on nawet nie myśli, że trzeba pójść, pomodlić się, może odwiedzić księdzów, To do takiego człowieka Pan Jezus też przychodzi z zapytaniem, kto ja jestem dla Ciebie? Byłem Ci potrzebny w egzaminach, byłem Tobie potrzebny w dokumentach. Kim jestem dla Ciebie? I dlatego to pytanie jest drugie, żeby nas uświadomić, na jakiej drodze my jesteśmy. Czy nasza droga życiowa jest głoszeniem Pana Jezusa? Czy moje słowa mówią o Panu Bogu? Czy moje postępowanie mówi o tym, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, że wierzymy w Pana Boga, że Pan Bóg dla nas jest najważniejszy? Czy mój dom, czy moja rodzina jest żywym przykładem Pana Jezusa dla innych ludzi? Dlatego, żeby zrozumieć swoje życie, Pan Jezus stawia pytanie, za kogo ludzie mnie uważają? Żeby my zobaczyli prawdę o sobie, trzeba popatrzeć się na innych ludzi. To, że ktoś nie żyje z Panem Bogiem, to, że ktoś wojuje, walczy przeciw Kościołom, to, że ktoś narzeka na Kościół, na Pana Boga, na kapłanów, to, że ktoś nie modli się, nie korzysta z sakramentów, to czasem albo i często jest to nasza przyczyna, to jest nasz problem, dlatego że te ludzie nie widzą dobrego przykładu. Ale z drugiej strony, żeby nie osądzać siebie, trzeba powiedzieć, że mój dom, moja rodzina jest potrzebna tutaj dla tych sąsiadów, żeby oni przynajmniej jeden promień zobaczyli tego światła Bożego, jak trzeba żyć. Bo jeżeli by nas tutaj nie było, oni by w ogóle zginęli. Ale tak mają przynajmniej przykład, jak trzeba w życiu postępować. Tak przynajmniej widzą, że Pan Bóg powinien być najważniejszy w naszym życiu. Że Pan Bóg może być wszystkim, i nauczycielem, i lekarzem, i dobroczyńcą, i cudotwórcą, ale Pan Bóg przede wszystkim jest Bogiem. I my oddajemy cześć Panu Bogu nie tylko dlatego, że nam zrobił dobrze wiele rzeczy, że nas uzdrowił, że nas pocieszył, że jakiś cud uczynił dla nas, ale my oddajemy cześć Panu Bogu dlatego, że On jest Bogiem.
A to wszystko dobre, które mamy w swoim życiu, jest tylko udowodnieniem, jest taką pieczątką w naszym życiu, że wszystko to, co my robimy, jest prawdą, że tak powinno być, że my postępujemy w szczerości serca. Dlatego Pan Jezus na końcu pyta, kim jestem dla Ciebie? I tutaj kłania się nam przykazanie miłości. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Jeżeli siebie będziemy kochać, jeżeli siebie będziemy zbawiać, jeżeli o sobie będziemy pamiętać, abyśmy żyli z Panem Bogiem, to również będzie czas dla tego i możliwość, aby posłużyć innym ludziom. Dlatego prośmy Pana Boga, aby nam nie zabrakło dobrych chęci, intencji, aby nam nie zabrakło pragnienia żyć z Panem Bogiem, poświęcić Mu swoje serce, aby się przybliżyć do Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie Ołtarza, a potem przez nas, jak przez najkrótszą drogę, do Pana Boga przyjdą ci, którzy są tak daleko od Niego, którzy nie znają Kościoła, nie korzystają z sakramentów i którzy kiedyś również będą mogli powiedzieć: Pan Bóg i Bóg mój. Tak jak mówimy podczas podniesienia, powtarzając ze świętym Tomaszem: Pan Bóg i Bóg mój. Amen.